Cześć, nazywam się Krzysiek Antczak. Czy wiesz, że nie dając sobie prawa do popełnienia błędów, jeżeli złościsz się na to, że coś nie idzie zgodnie z planem i nie osiągasz swoich celów, to tak jakbyś e, rezygnował z wykorzystania swojej prawej półkuli mózgowej, z jej rozwoju? Zaciekawiło cię? Posłuchaj dalej. Jestem trenerem, improwizatorem, fascynatem spontanicznego działania. Jestem też aktorem amatorem. Mam czterdzieści dwa lata, bagaż doświadczeń i solidny fundament, żeby robić w życiu to, co kocham, spójnie ze sobą, e, zgodnie ze swoimi przekonaniami i dzielić się w dobrej wierze z ludźmi tym, tym co wiem, tym, co doświadczyłem. To, czym chciałbym Cię zainteresować, to jest wykorzystanie technik teatralnych w rozwoju swojego biznesu, ale też rozwoju osobistym. Wyobraź sobie, że jest to swojego rodzaju inne podejście do zarządzania poprzez częściowe oddawanie kontroli. Wyobraź sobie, że poznając te techniki, dowiesz się, w jaki sposób opanować stres, w jaki sposób e, z pewnością siebie występować przed publicznością, w jaki sposób potknięcia, które się wydarzą, wykorzystywać jako swoje szanse, w jaki sposób ludzie mogą trenować pewność siebie, podnosić swoją samoocenę oraz nauczyć się komunikować w sposób bezpieczny i skuteczny. Jeśli jesteś zainteresowany, opis spotkania znajdziesz pod filmem. Dzięki, hej!